Witajcie kochani. Witam Was serdecznie w nietypowej scenerii. Jesteśmy wyjątkowo nie w szkolnej sali, w sklepiku naszym, tylko w przedszkolu. W przedszkolu Adaś w Michałowicach. A jakże? A to dlatego, że no niestety mamy tutaj pustą salę, która zwykle tętniła życiem, hałasem, zgiełkiem, wrzawą, śmiechem i w ogóle. No dzisiaj niestety i przez ostatni czas stoi pusta, więc wykorzystam ją, by tutaj pokazać Wam, co możecie ze mną zrobić. Część z Was pewnie już ma takie, zapewne, tak mniej więcej wyglądający pakuneczek. Jest to oczywiście, jak wiecie, glina. Siup. Część z Was gliny nie ma, ale możecie wziąć oczywiście ciastolinę, modelinę, masę solną, plastelinę, co tam Wam pasuje. No i co? Trzeba trochę polepić. Ja już się za Wami bardzo stęskniłam. No więc bierzemy się do roboty. Pierwsza ważna rzecz, popatrzcie, glina jest zapakowana i trzymajcie ją zapakowaną. Wiecie, że glina, jeżeli nie jest zapakowana porządnie, to ona wysycha. Więc za każdym razem, gdy weźmiecie już sobie odpowiedni kawałek gliny, bo to, co dostajecie, musi Wam starczyć na 4 spotkania ze mną. Więc po każdym spotkaniu glina musi być na pewno zapakowana porządnie. Wiecie, że jak wyschnie, to będzie twarda i nie da się z niej lepić za bardzo. Dobra. Oczywiście gapa ciapa. Opuszczałam szkołę jak zwykle w takim pośpiechu, że tutaj nie wiadomo, że od jutra nie chodzimy i tak dalej, i tak dalej, że nie wzięłam swojego magicznego niebieskiego pudełka, w którym mam noże do gliny, wykałaczki, wycinaki i różne takie rzeczy. I poniekąd bardzo dobrze, ponieważ moglibyście powiedzieć, a ciociu, bo ty masz nóż do gliny, a my nie mamy. A oni tak, dobra, dzisiaj robicie tak samo jak ja, też nie mam noża. Zakładam, że macie do dzisiejszej pracy potrzebne rzeczy, czyli glinę, ewentualnie jakiś inny materiał do lepienia, jakąś miseczkę, ja mam akurat plastikową, bo taką znalazłam w przedszkolku, pędzelek, wodę, bo nie mam kleju i jakąś tam jedną czy dwie wykałaczki. Jedna wystarczy oczywiście, ale jakby się gdzieś tam zapodziała, wiecie, że one mają tendencję do tego, że gdzieś znikają w trakcie zajęć. No to cóż, bierzemy się za pierwszą pracę. Naszą pierwszą pracą będzie, uwaga, bo zawsze o to prosicie, ciociu, kiedy, ciociu, kiedy. Otóż dzisiaj robimy rybę z otwartą gębą. Ha!
Więc z tego kawałka gliny, który macie, musicie oderwać tak mniej więcej 1/4. I teraz, Boże, co ona do nas mówi? Jaka 1/4? Bierzecie cały kawałek gliny. Wykałaczką mniej więcej rysujecie delikatnie, dzielicie ją na pół. To jest 1/2. <laughs> Widzicie, od razu mamy ułamki. <laughs> Jedną półeczkę znowu dzielicie na pół. To znaczy, że ta jedna kosteczka jest właśnie częścią na Waszą pracę. Nie mam noża, podobnie jak Wy, ale mam łapska. Wielkie i silne. I odrywam. Jeżeli oderwie mi się mniej, no to nawet dobrze, nie muszę robić ryby, wiecie, wielkiej z kosmosu. Tą odkładam, ta mi się przyda. Odkładam, ale popatrzcie, od razu pakuję. Staram się zapakować szczelnie, więc zawijam, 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 zawijam. Jedno, drugie. Tu gdzieś rzuciłam, tak żeby powietrze do niej nie dochodziło. Ok, odkładam na następny raz. A z tego biorę się do roboty. Znacie pewnie całe mnóstwo gatunków ryb. Jakiś tam błazenek i skalar, i pielęgnica, i jeszcze różne inne. Pewnie byście tutaj przytoczyli całe dziesiątki nazw, pewnie nawet zdecydowanie więcej niż te, które ja znam. Ale skąd wiecie, że wszystkie są już odkryte? A może gdzieś w jakimś morzu, gdzieś w jakiejś rafie koralowej żyją takie osobniki, o których się nam nawet nie śniło, a Wy je możecie właśnie dzisiaj sobie wymyśleć. Warunkiem jest co? Otwarta gęba. Mówię, że taki jest warunek, ponieważ będziemy następnym razem robić rybę już z nieotwartą gębą. Jak dzielimy glinkę? Musimy podzielić glinę na ciało ryby i na dodatki. Więc większa część tej glinki, którą macie, odrywacie ją, czyli ta większa, tą mniejszą zostawiacie na dodatki. No i ryba jest podłużna, więc dobrze by było, byście zrobili z niej podłużny kształt. Najpierw robię kulkę, ale kulka, pamiętajcie, nie musi być ładna. I tu już powinniście wiedzieć, jak kulka może być taka sobie, to znaczy, że nie kulka jest najważniejsza, tylko marchewka. Przypominam, jak robimy marchewkę. Ręka prosto, przechylamy i tak troszkę przykrywając rolujemy do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Słuchajcie, ważna rzecz. Ja robię pracę dość szybko. Wy niektóre rzeczy być może będziecie musieli powtarzać. A, marchewka mi nie wyszła, a coś tam mi nie wyszło. Nie ma problemu. Jest na klawiaturze taki długi przycisk i pewnie większość z Was powie, ciociu, to spacja. Tak, spacja. Wciśnijcie sobie tą spację w momencie, kiedy ja już lecę dalej, a Wy jeszcze czegoś nie zrobiliście, to zamiast wołać do mnie stop, stop, bo ja Was nie widzę, niestety. Bardzo ubolewam. To wciśnijcie spację, zróbcie, co macie zrobić i włączcie sobie dalej, dobra? Uwaga, więc jeżeli ktoś nie zdążył, wciśnijcie spację.
Ok. Dobra. Mamy marchewkę albo ząb dinozaura, spory, nie? Albo nie wiem, jak to tam jeszcze nazwać, wy zawsze macie dziesiątki, tysiące określeń. Z jednej strony robimy właśnie tą otwartą gębę. Prosta rzecz, potrzebujemy teraz do zrobienia otwartej gęby pędzelka. Więc wkuwam w marchew i kręcę pędzelkiem, kręcę, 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 robiąc dziurę. A dziwnie, troszkę się zgniotło, no bo trzymam ręką, a glina jest mięciutka. Ale teraz do końca, do środka jeszcze włożę paluch i tak tą buzię, obracając dookoła glinką, powiększę. Dobra. Mam otwartą gębę? Mam, o, nawet tam, zobaczcie, zrobiło się gardło. Pamiętam, jedna dziewczynka kiedyś zrobiła nawet taki mały języczek. Jak podejdziecie do lusterka, otworzycie buzię, to tam zobaczycie taki wisi mały dzyndzelek w gardle. To nawet jedna z dziewczyn zrobiła taki dzyndzelek w środku w rybie. Świetnie to wyglądało. Dobra, mamy kształt ryby i otwartą gębę. Nie wygląda to zupełnie jak ryba. Zajmijmy się ogonem. I tutaj uwaga, pamiętacie, czym się różni na przykład rekin, który jest rybą, pamiętać, od orki, która jest ssakiem. Pamiętacie? Jak płynie sobie orka, albo delfinek, albo wieloryb, to one płyną i ogonek im się macha tak chlup, chlup, chlup. Czyli to jest ssak. Jeżeli jakieś stworzenie jest rybą, to ma ogon tak jak rekin. Dum, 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 trum, trum. <laughs> Dobra, więc robimy ogon rekina, ewentualnie jakiegoś innego waszego stwora morskiego. Wykałaczka, wezmę tą mniejszą, bo pewnie będziecie mieć mniejsze. Rozcinam troszkę ogonek, odkładam i rozdzielam. Pamiętajcie, rekini ogon, czyli do góry płetwa i do dołu. Ładnie wszystko proszę wygłaskać. Słuchajcie, po wysuszeniu i gdy nastaną te superanckie, świetne czasy, jak kiedyś wcześniej, ja będę od Was zabierała te wszystkie prace, więc musicie o wszystkim pamiętać, żebym ja to była w stanie wypalić, a Wy później pomalować. Wiecie, że jak zobaczę niewygładzone jakieś ogony, to normalnie głowy pourywam, do pięty przykleję. Wszyscy w Michałowicach będą wtedy wiedzieli, że ojejku, ten chyba coś źle zrobił z gliny, skoro ma głowę na piętach. Wygląda trochę? Wygląda. Dobra, no to teraz ja wykańczam swoją rybkę. Moja rybka będzie miała piękne rybie usta. Więc z gliny, którą mam na dodatki, robię wałek. Wałek, wałek. Dobra, jeszcze jeden może zrobię, będzie z dwóch części miała usta. Wałek, pamiętajcie, zawsze na stole. Dwie cieplutkie rączki na tyle szybko Wam wysuszą glinę, że ona Wam zaraz zacznie pękać. Mezgi, mezgi, no bo skoro otwarta gęba, to tutaj gdzieś powinny być te usta. Wodą, ponieważ nie mamy kleju. Pac, pac, pac.
I przyklejam usteczka. O, tak myślałam, że jeden to będzie za mało. To nic. Popatrzcie, tak jak zawsze, jeżeli jest za długi, to trzeba urwać, jeżeli jest za krótki, to trzeba dokleić. Pamiętajcie, miejsce sklejenia glinki zawsze ładnie zagłaskać, żebyśmy tylko my wiedzieli, że te usta były z dwóch kawałków tak naprawdę. A ktoś, kto będzie patrzył, to powie, jak to świetnie zrobiłeś albo zrobiłaś, ja cię. Dobra, mam usta. Wiecie, że ja to zawsze robię szybko, więc moje może być troszkę byle jakie. Wasza praca musi być najpiękniejsza na świecie w Europie. Na pytanie, ciociu, a czy ja muszę robić te usta? Oczywiście nie. To jest moja ryba, tam robi się wasza ryba. Wy robicie swoją, ja robię swoją. Moja ryba będzie miała, tak jak tamta w sali, która jest, będzie miała jedno podbite, spuchnięte oko, ale to tak spuchnięte, że aż nic nie będzie na nie widziała. Więc to będzie takie większe, spuchnięte. Więc kuleczka, troszkę ją rozplaszczę, żeby było takie trochę spuchnięte. Mezgi, mezgi przyklejam tutaj wodą. Pac. Przyklejam to oko, żeby wyglądało, pamiętajcie, nie przytknąć tylko, troszkę docisnąć, żeby wyglądało jak zamknięte, spuchnięte. Rysuję na nim kreskę. Drugie już będzie normalne, więc robię normalne oczko okrągłe, troszkę mniejsze może, skoro to jest spuchnięte, to będzie duże, to będzie mniejsze. Mezgi, mezgi. Klejem oczywiście pac, pac. Wodą, o matko, ciągle mi się myli. I przyklejam. Końcówką pędzelka, ale mam strasznie grubą, nie będzie mi pasowała. Więc biorę odwrotną stronę szaszłykowej tej, albo sushi pałkę, jeżeli macie, i robię oczko. Ryba, żeby mogła się tak swobodniej troszkę... O Jezu, czekajcie, <laughs> ale Wam przykleiłam to oko. Dobra, tutaj przykleję. Bo wychodzi na to, że zrobiłam ssaka morskiego, a miała być ryba. Ryba to ryba, robimy rybę. Dobra, jest ryba, oko, oko. No weź, nie tańcz mi tutaj. Płetwy, bardzo ważna rzecz, przecież ta ryba musi się jakoś poruszać. Dwie boczne, przednie ja zrobię i jedną górną. Ja wiem, że tam zaraz mi jakiś znawca rybi powie, nie, to za mało, bo one mają jeszcze tam trochę tutaj z tyłu jakieś. Przypominam, to jest moja ryba. Chcecie, możecie zrobić 15 par płetw dla swojej ryby. Wasza sprawa. Moja będzie miała tyle. Kuleczka byle jaka. Marchewka. Kuleczka, marchewka. Delikatnie rozplaszczam, delikatnie, bo mocno rozplaszczone zrobi się cienkie. Pamiętajcie, że wszystko co cienkie, daleko odstające z gliny, bardzo łatwo się wysuszy i się pokruszy. Mezgi, mezgi z boku jednego.
Pac, pac. Przypomnijcie mi, czy jacyś kosmici odwiedzili tą rybę i to jest prezent od kosmitów, bo jeśli nie, to please przykleić porządnie na zacierkę. Na zacierkę to znaczy, żeby nie było widać, że była w dwóch kawałkach. I znowu mezgi, mezgi. Kleję pac, pac. I przyklejam drugą płetwę. Pamiętacie Nemo z filmu? Nie przejmujcie się, jeśli jedna płetwa Wam wyjdzie mniejsza, druga większa. Nikt z ryby nie strzela. Więc nie muszą być równiutkie. A szczególnie zobaczcie, teraz widać, ta jest taka, ta jest taka. Pasuje? Pasuje. Jak ktoś Wam powie, że a, macie nierówną płetwę, to powiecie, moja ryba, moja płetwa, moja sprawa. Taka miała być, koniec.pl. Płetwa grzbietowa. I tutaj możecie też zaszaleć. Możecie zrobić na przykład taką nastroszoną, kojarzycie okonia? Okoń ma taki, już Wam mówię, ma taki śmieszny, jak się wkurzy, to ma taki śmieszny grzbiet, więc robię wałek, rozplaszczam, podnoszę, rozplaszczam, podnoszę. I teraz możecie zrobić albo takie wrąbki, albo wręcz kolce. Tylko uwaga znowu, nie długie kolce. Kolczaste tak, ok, ale długie kolce nie, bo wszystko co cienkie, odstające się wysuszy i się pokruszy. Mezgi, mezgi, nawet jeżeli najmniejszą rzecz przyklejacie. Muszą być mezgi i muszą być pacpace. Oczywiście od razu Was straszę i grożę Wam, nie będę przyklejać płetw, które poodpadają. A że płetwa ta też nie jest prezentem od kosmitów, to weźcie tak sobie przytrzymajcie tutaj troszkę, pogłaskać. Jeżeli, zobaczcie, ja sobie, póki jeszcze nie ma zębów, swobodnie wkładam palucha do środka, do pyska do niej. Łatwiej mi jest wtedy trzymać. I przygłaskuję, kurczę, jakieś efekty słoniowe mi się robią. Pamiętacie o efektach słoniowych? Żadnych efektów słoniowych. Mogą być co najwyżej w naszej historii o wycieczce do zoo. Tutaj jeszcze narysuję wzorki. Już robiąc swoją rybkę, zastanawiajcie się, jak ją pomalujecie. Tak, żebyście, wiecie, już wiedzieli na przykład, że o, tutaj ogon będzie miała takiego koloru, tą górną płetwę może taką, może siaką, może owaką. Dobra, to co? Będzie straszna, będzie miała wywalony jęzor i dwa zęby. Albo nie, jeden. Będzie jeden ząb, bo jeden będzie w tej bójce, co miała podbite oko, jeden będzie ułamany. Więc robię język. Wałeczek na stole. Rozplaszczam go, ale nie za mocno, pamiętacie. Po pierwsze, jak cienki, to się wysuszy i się pokruszy. Po drugie, jak będziecie tylko rozplaszczać, to się Wam przyklei do stołu. Dobra, zwijam troszkę, żeby był zawinięty i wklejam go do pyska. To może być troszeczkę trudne, ale jak się postaracie, dacie radę. Pamiętajcie o przycisku spacji. Możecie zawsze zatrzymać na chwilkę, dorobić to, co tam sobie macie do dorobienia i wrócić znowu do filmiku. On będzie chyba cały czas dostępny.
Dobra, na razie wygląda tak. Mi się na razie podoba. Kurczę, wypalę ją sobie. I dam komuś później kiedyś znajomemu jakiemuś prezencie, żeby wstawił do akwarium. Robię ząb. Kuleczka, marcheweczka. No i wklejam. W górnej szczęce będzie mezgi, mezgi. Klejem pac. I jeden ząb. Możecie zrobić całą masę zębów. Dobra. To jest moja ryba. O, czekajcie, nie ma znaczków na ogonie z drugiej strony. Moja ryba z otwartą gębą już jest gotowa. Pamiętajcie, ja nie mam monopolu na jedyne pomysły, na świetne pomysły. Ja mam pomysły takie, jakie mam. Założę się, że Wy macie o niebo lepsze i że Wasze ryby po prostu będą zjawiskowo piękne. Please, zróbcie je, co? Poprzysyłajcie mi jakieś zdjęcia, żebym wiedziała, że w ogóle tutaj się produkuję, pokazuję, staram się i chcę być tam u Was chociaż na chwilę. Przyślijcie mi jakiś odzew, ciociu, fajna ryba, albo weź, do kitu ją zrobiłaś, beznadziejna moja jest lepsza, zobacz na zdjęciu, jak wygląda. Dobra? A ja postaram się następnym razem zrobić Wam rybę z kulki. Póki co, na dzisiaj to chyba wszystko. Nie, jakie wszystko? Czekajcie, mega ważna rzecz. Pa, zostało mi trochę gliny z tego, co zostało. U Was mam nadzieję, że też zostanie. Jeżeli nie zostanie, oderwijcie tam sobie troszkę z tamtej paczuszki. Takie nieduże kawałki możecie gdzieś położyć na parapecie czy na grzejniku, jeżeli jeszcze jest ciepło. Pościskajcie je, żeby one były takie w miarę cienkie, suche. I następnym razem takie wyschnięte kawałki wrzućcie do jakiegoś pojemniczka, do kubeczka czy coś, zalejcie wodą i tym sposobem będziecie mieli swój własny klej. Dobra? Więc uwaga, kto by przypuszczał? Niby nie szkoła, niby nie lekcja, a praca domowa zadana. Jeśli nie zrobicie kleju, to wiecie co? Będziecie musieli znów kleić na wodę. Dobra, teraz to już chyba wszystko. Więc co? Czekam na Wasz odzew. Dajcie mi znaki, sygnały i w ogóle. Jeżeli ktoś z Was lepił dzisiaj z ciastoliny, plasteliny czy modeliny, a bardzo chciałby polepić jednak z glinki, dajcie znać rodzicom i już oni się ze mną skontaktują. Myślę, że będą wiedzieli co i jak. Dobra? A póki co bawcie się dobrze, wypoczywajcie, szalejcie, skaczcie, dajcie trochę luzu tym rodzicom, dobra? Niech oni też odetchną chociaż kawałek. No chociażby nawet przy glinie. Z gliną to, wiecie, możecie do nich pobiec i pokazać: mamo, patrz jaką rybę zrobiłem, jak chcesz, mogę Cię nauczyć. Mama może nie chcieć, pamiętajcie. To co? Oj, ciężko mi się z Wami rozstawać. Naprawdę, słuchajcie, nawet takie gadanie bym gadała i gadała. Póki co, buźka, ciao, do następnego razu.